Witam serdecznie w kolejnym filmie. Jak widzicie, znowu z biura. Przykro mi, no na chwilę obecną tak troszkę będą śmiesznie niektóre filmiki wyglądały, ale powiedzmy, że jest niedziela, więc będzie kilka ogłoszeń prawie że parafialnych. A mianowicie, jak widzicie, kanał się w miarę fajnie rozwija. Nie ukrywam tego, że mam jakąś wizję tego kanału, mam jakieś, nazwijmy to, pseudo oczekiwania, czy oczekiwania wręcz, albo przynajmniej mam cele na pewno na ten rok względem tego kanału. Bardzo się cieszę z ilości odzewu, subskrypcji, komentarzy, ogólnie odzewu, jeżeli chodzi o prowadzenie tego kanału, czy ogólnie o kanał, tematykę i tak dalej. Ale podzielę się z wami, jaki mam taki wewnętrzny cel na ten rok. Na ten rok chciałbym mieć 1000 subów. Nie ukrywam tego, w ogóle nie liczyłem tego, bo powiedzmy filmy tak w miarę systematycznie i tak od siebie zaczynam wrzucać, bo ja wiem, na ten kanał chyba od czerwca, od maja, no ciężko mi dokładnie powiedzieć, ale bynajmniej, no nazwijmy tak, od pół roku, bo chyba kanał istnieje od zeszłego roku, ale to tam wrzucałem jakieś takie pojedyncze filmiki, a powiedzmy od pół roku, no może ciutkę więcej, tak w miarę regularnie staram się dorzucać filmy i tak sobie wymyśliłem, patrząc jeszcze tym bardziej na postęp w komentarzach, w subskrypcji i tak dalej, no że bardzo chciałbym, żeby mieć te 1000 subskrypcji do końca roku. Przeglądając sobie statystyki, widzicie, 86% was, widzów, no nie ma tej subskrypcji, nie zasubskrybowało tego kanału, a tylko no 14,1%. Nie wiem, jak to jest możliwe względem matematyki, ale widocznie względem YouTube'a jest to możliwe. Subskrybuję ten kanał. Jeżeli to nie jest dla was problemem, zasubskrybujcie kanał, jeżeli w jakimkolwiek stopniu pomagam wam moimi filmami. Nie wiem. To jest mój cel na ten rok, taki wewnętrzny i nie ukrywam, no chciałbym go osiągnąć. Kolejna rzecz. Moment, bo mam tutaj na telefonie wypisane kilka rzeczy, które chciałbym wam powiedzieć. Aha, propos filmów i komentarzy od was.
Pomyślałem, że fajną rzeczą byłoby, jeżeli w swoich komentarzach, obojętnie pod jakim filmikiem, pod jakąkolwiek tematyką tego filmu by było, jeżeli macie jakieś wasze pytania, jakieś sugestie odnośnie jakiegoś tam zagadnienia, czy jakiejś tematyki, którą chcielibyście, żebym jakoś tam poruszył, pokazał mój punkt widzenia na daną sprawę, daną rzecz, oznaczcie komentarz, nie wiem, napiszcie najpierw gwiazdka i na przykład jakieś tam pytanie z jakiejś tam dziedziny tej wykończeniówki, łazienek i tak dalej. Wtedy łatwiej będzie mi to, fakt, na razie nie ma aż tyle tych komentarzy, ale wtedy to sobie łatwiej będzie mi odróżniać komentarz, nazwijmy to, z życzeniem jakiegoś tematu, z życzeniem jakiegoś tam zagadnienia, niż przeglądać każdy komentarz, bo nie ukrywam, no nie przeglądam aż tak tych wszystkich komentarzy. Staram się na większość odpowiedzieć czy przejrzeć, ale no powiedzmy mam rodzinę, mam pracę, mam firmę, więc no to też zajmuje, jakby nie było, troszkę czasu. Więc powiedzmy, jeżeli macie jakieś pytania, oznaczcie je gwiazdką na samym początku. Dla mnie to będzie jakaś tam wiadomość, że to jest interesujący dla Was temat. Przy, nie wiem, kolejnej robocie związanej z danym zagadnieniem postaram się udzielić odpowiedzi, czy po prostu pokazać, jak ja coś wykonuję. Kolejną rzeczą, co my tu mamy z listy, język. A mianowicie w wiadomościach prywatnych dostaję, a przynajmniej dostałem parę uwag, no chyba uwag, tak to trzeba nazwać. Nie wiem, czy to są negatywne, czy pozytywne. Ja jestem ze Śląska. Ja się tego nie wstydzę. A nawet jestem dumny z tego, że jestem ze Śląska. I nie ukrywam tego, że jest mi ciężko w 100% mówić po polsku. Ja jestem z domu, gdzie się gŏdŏ i dla mnie gwara jest normalną rzeczą. Więc proszę, zrozumcie to, że czasami nie przestawię się z śląskiego, z gwary na czystą polszczyznę. Przykro mi, jestem ze Śląska, staram się gadać po polsku. Nie zawsze mi to czysto wychodzi, więc jeżeli pada jakiś wyraz czy zdanie, którego nie zrozumiecie, to mi to napiszcie albo się dopytajcie. To nie jest ze złości, po prostu i tak już staram się powiedzmy, że poprawnie mówić po polsku. Co dla mnie, zrozumcie, nagrywając siebie i słuchając siebie, tym bardziej w mikrofonie i potem w słuchawkach, mega trudno i mega dziwnie słyszeć samego siebie mówiącego czystą polszczyzną. No, dla mnie to jest bardzo śmieszne, aczkolwiek no ciężko dla mnie jest to się przyzwyczaić. Staram się, aczkolwiek no tak jak mówię, proszę o wybaczenie. Może się komuś podoba gwara, może nie. Mi niektóre rzeczy łatwiej określić w gwarze niż na przykład w języku polskim. Nie wiem. Więc jeżeli na którymś filmie usłyszycie, że zamiast karnisza wieszam gardinsztangę, przykro mi, tak było mi łatwiej po prostu powiedzieć. A może i czegoś się nauczycie ze śląskiej gwary. Więc fleksa to jest kątówka, jakby to kogoś interesowało. Co my tam jeszcze mamy? To jest powiedziane, to jest powiedziane. Aha. Obecnie oprócz tej kuchni do remontu, która jakby nie było troszkę się rozbudowała, bo tam miała być z mojej strony tylko i wyłącznie ta wylewka plus płytki. Rozbudowało się to o tyle, że już drapię wszystkie ściany do żywego, znaczy to już jest wydrapane, tyle że nagranie z tego jest troszkę dłuższe i muszę to jakoś poskładać, więc to będzie pewnie w przyszłym tygodniu publikowane i to też nie wiem, czy w jednej części, czy w dwóch, ale to się zobaczy. Doszły gładzie. Nazwijmy to, no tam jest zerwane wszystko ze ścian. Tam było praktycznie pół centymetra gładź, farby, tynk, farba i znowu gładź. Praktycznie pół centymetra było tego wszędzie. Więc to sobie zobaczycie. Cały jeden dzień poświęciłem na praktycznie wyczyszczenie ścian do zera i to będzie pokazane potem w najbliższym chyba filmie. Przepraszam, pociąg. A jeszcze w międzyczasie mam, no bo tam nie spędzam całego dnia, no bo to jest małe pomieszczenie. Mam jeszcze kilka mniejszych tematów, które sobie tam odkładałem, jakieś tam montaże luster w zaległych łazienkach i tak dalej. Mam nawet, jeszcze mi się trafiło, powiedzmy, że poprawa pokoju po jednym człowieku z budowlanki. Więc to też sobie wykonuję z doskoku, tak można to powiedzieć. Więc parę tematów jest.
Parę tematów jest. <coughs> Parę tematów jest. Jeszcze tam powiedzmy do podokańczania. A liczę, że już pod koniec tego tygodnia zacznę właściwy projekt, właściwą robotę. To będzie kolejna łazienka, tym razem na poddaszu. Zobaczycie gdzie, bo już tam robiłem. Tam są tynki gipsowe, tam będzie wanna, będzie prysznic. Jeżeli macie jakieś tam pytania odnośnie właśnie związane z łazienką, tam jest podłoga, wylewka anhydrytowa, ściany gipsowe. Na pewno z tego nagram parę filmów, ale tak jak mówię, jeżeli macie jakieś pytania, oznaczcie to w komentarzu gwiazdką. Postaram się do tego wszystkiego odnieść w najbliższym filmie czy w najbliższych filmach. Tymczasem to tyle. Życzę spokojnej niedzieli, więc do zobaczenia. Na razie.